Dziś wygasły kominy już, opadł miasta zmęczony kurz. Na Piotrkowskiej latarni blask, miasto ruszać czas. Tam Rubinstein nam pięknie gra, Tuwim także ławeczkę ma. Reymont z kufrem zapiera dech i fabrykantów trzech.
Jest taki niepisany zwyczaj, takie niepisane prawo, że każdego nowego człowieka, który uczestniczy w Dniu Reymonta, całe to stare grono weteranów wita serdecznie i wciąga w tą wspólną zabawę.
To jest coś niezwykłego. Zapominamy, że wyszliśmy ze wsi. A ja staram się właśnie między innymi w tej edycji powiedzieć, że ci, co zapomnieli, sobie przypomną, a ci, co w jakiś sposób chcą zabawić się poprzez wieś, poprzez ten Dzień Reymonta, również będą mogli w tym uczestniczyć.
Dawno temu moiście wy w Lipcach Reymont zamieszkiwał, a i chłopskie ôbyczaje podpatrzał i zapisywał. Choć to było 100 lot temu i Reymonta dawno ni ma, ale w Lipcach pozostały i Jagusia, i Boryna.
W tym roku jest to szczególna impreza z racji tej, że przyjechał do nas chór dziecięcy Stokrotki z Kanady, którego dyrygentem jest pan Kazimierz Chrapka. W jednej osobie prezes Fundacji Władysława Reymonta w Toronto, fundacji, z którą nasza bliźniacza reymontowska z Lipiec Reymontowskich nawiązała kontakty.
Podajcie, bracia, dłonie, Polonia w sercu śpiewa.
Co robisz w Kanadzie?
W Kanadzie? O, ja dużo robię. Chodzę do chór Stokrotki, ale też chodzę do polskiej szkoły, do polskiego, no, to znaczy szkoła taneczna polska na balet. No, chodzę też na sporty polskie i tak dalej.
Hej, bystra woda, bystra wodzicka, pytało dziewce o Janicka. Hej, lesie ciemny, piesku zielony, kamu Janice ku Mileny.
Byłem w roku reymontowskim. Jestem do dzisiaj oczarowany tą uroczystością i dlatego chciałem pokazać dzieciom, bo podróżujemy ze Stokrotkami zwykle co 3-4 lata. Dzieci, chór jako taki, nie te dzieci, bo rotacja jest duża w chórze, już są czwarty raz w Polsce. I tym razem powiedziałem, że pojedziemy właśnie do wójta z Lipiec Reymontowskich, który nas w ubiegłym roku odwiedził w Kanadzie, brał udział w naszych uroczystościach i powiedziałem dzieciom, że to jest tak wspaniała impreza, że powinniśmy wziąć w niej udział.
Uwaga, pierw przećwiczymy słowa. Wszyscy głośno. 3, 4, czytamy. I gwizd fabrycznych syren co świt, tak to miasto znałem jak nikt. Złote ruble w kantorach co dzień, w szarym mieście zmień. I teraz muzyka. I wszyscy, i kołyszemy się. Gwizd fabrycznych syren co świt, tak to miasto znałem jak nikt. Złote ruble w kantorach co dzień, w szarym mieście zmień.
Widzę tutaj ludzi, tak jak my przyjechali z Łodzi tym pociągiem, jak się bawią, jak śpiewają. Na stacji wysiedli, zaraz zaczęli grać, zaczęli tańczyć. Naprawdę tutaj jest życie polskie.
Chyba nie na darmo Reymont zdobył w Łodzi tą wielką pozycję i w tym plebiscycie łodzianina stulecia wygrał. Wygrał, w związku z czym wiemy o tym, że Reymont jest równym obywatelem Łodzi, jak i Lipiec Reymontowskich i dlatego też Łódź zawsze będzie tutaj silnie reprezentowana i tutaj będziemy przyjeżdżać tradycyjnym pociągiem, chociaż myślę, że ten pociąg powinien pojechać jeszcze dalej, do Warszawy i być może w przyszłym roku z dwóch stron, zarówno z Łodzi, jak i z Warszawy ten historyczny pociąg tutaj powinien przyjechać, tutaj powinniśmy się wspólnie spotykać.
Teraz lipce wychodzimy. Zaśpiewamy zaraz piosenkę.
Są wytwarzane pewne stałe formy kontaktowania się w duchu reymontowskim, to znaczy w duchu miłowania tradycji, w duchu pamięci o korzeniach, w duchu bardzo serdecznego stosunku do ziemi, do kraju ojczystego. I sądzę, że ta więź z Reymontem, z jego twórczością I jego miejsce w świadomości społecznej Polaków jest niezbędna, zwłaszcza teraz, kiedy wiadomo, że wiele elementów suwerenności państwowej stracimy, obiektywnie rzecz biorąc, ze względu na wejście do struktur Unii Europejskiej. Więc wobec takiego faktu, kiedy suwerenność się redukuje, potrzebne jest wzmocnienie tożsamości narodowej i Reymont, jego twórczość są po prostu ważnym składnikiem polskiej tożsamości narodowej i takie przedsięwzięcia jak to dzisiejsze buduje tę tożsamość, przywraca zbiorowej świadomości Polaków postać Reymonta.
A najciekawszym i największym wydarzeniem i ogromnym zaszczytem dla nas, konsuli pracujących w Kijowskim Okręgu Konsularnym w Kijowie, było to, że Ukraina została wybrana jako jedno z państw, gdzie odbyły się uroczystości kończące obchody roku reymontowskiego na Ukrainie. I te uroczystości odbyły się zarówno w Berdyczowie. Berdyczów to nieduża miejscowość na Ukrainie, na ziemi żytomierskiej, gdzie zamieszkuje dzisiaj największa rzesza Polaków na Ukrainie. Tam też odbył się piękny koncert kończący obchody roku reymontowskiego. Tam też zostały wręczone medale reymontowskie zasłużonym działaczom polonijnym. I z tego rejonu, z ziemi żytomierskiej, pochodzi jedna z organizacji polskich, która przyjęła imię Władysława Stanisława Reymonta. Jest to organizacja z Włodarska Wołyńskiego.
Mam zaszczyt rozpocząć siódmą edycję Ogólnopolskiej Imprezy Artystycznej Dzień Reymonta w Lipcach Reymontowskich w drugiej odsłonie. Pierwsza jej część rozpoczęła się dziś w Łodzi. Łódź i nasze Lipce, jakkolwiek nieporównywalne w stosunku do siebie ośrodki życia społecznego, gospodarczego i kulturalnego, to jednak od 7 lat za sprawą Reymonta, jego Ziemi Obiecanej i powieści Chłopi próbują symbolicznie nawiązać do klimatu reymontowskiej epoki.
Pomyśleliśmy o tej wersji Chłopów jako wydaniu albumowym, które prezentuje nie tylko treść powieści, ale także zawiera bogaty materiał ilustracyjny. Jest to praktycznie kompendium, ilustrowane kompendium wiedzy o polskim folklorze, polskiej kulturze ludowej, polskich obyczajach. Tu jest zawarte piękno prozy Reymonta I piękno estetyczne zawarte w strojach, we wszystkim tym, co towarzyszy na co dzień, co towarzyszyło na co dzień chłopom, których opisuje Reymont.
Grejta, muzykanty, drobniutką poleczkę, będziemy tańcować, choć małą troszeczkę. Grejta, muzykanty, będziemy tańcować, buty zelowane, nie trza ich żałować.
Dzisiaj w studio w Łodzi było powiedziane tak bardzo skromnie, między innymi przez pana wójta, że to taka nasza lokalna impreza, z której jesteśmy dumni. Proszę państwa, śmiem zanegować to, bo Kanada o waszej imprezie wie. Prasa polonijna przed wyjazdem Stokrotek do Polski pisała, że Stokrotki jadą na uroczystości Dnia Reymonta do Lipiec Reymontowskich. Także to nie jest już wasze lokalne, to już zaczyna być Także to dzięki właśnie panu doktorowi Samborskiemu, że tak mnie przyjął tutaj podczas roku reymontowskiego i mogliśmy tą ideę tak szeroko rozpropagować.
międzynarodowe.
Dziękuję dzisiaj bardzo.
Dziękuję serdecznie.
O radości i z kłopotu niesie elizejski płód. Święta na twym świętym progu staje nasz natchniony mur. Jasność twoja wszystko zaćmi, złączy, co rozdzielił los. Wszyscy ludzie będą braćmi, tam gdzie twój przemówi głos.
Mówi się, że Lipce są stolicą chłopskiej epopei. Staram się właśnie o tym duchu pamiętać i wszystko to, co czynimy, czynimy z myślą także w kontekście tych ciepłych słów skierowanych pod naszym adresem, zwłaszcza mieszkańców, przy okazji i samorządu gminy również.
Tam Rubinstein nam pięknie gra, Tuwim także ławeczkę ma. Reymont z kufrem zapiera dech i fabrykantów trzech. Taki śpiewają wśród pól, w mieście Łodzi czerwony mur. W mojej wiosce łany zbóż, a w tym mieście fabryczny kurz.